Dziś to strony się zamieniają i to ja zabieram kogoś na randkę. Jest to Antek, który wygrał odcinek Randki w ciemno. Jesteśmy na lotnisku oczywiście w Krakowie i Antek nie wie, dokąd leci. Proszę bardzo, opaska dla ciebie. Mega zajawka, jest to 100 razy lepsze niż to, jak mi ktoś robi randkę. Jakby jestem totalnie podjarana tym i nie mogę się doczekać. Czekamy już sobie niedaleko gate'u, tak żeby Antek nie wiedział, dokąd lecimy, ale tutaj trzeba się zapytać. Jak myślisz, dokąd?
Jedyne co wiem, to że będzie około 18 stopni, co nie? No to ja bym strzelał w jakąś Hiszpanię, powiedzmy w Barcelonę załóżmy. Może taki strzał.
Tak?
No.
Czemu taki typ?
Nie wiem, nie rozkminiałem tego jakoś turbo.
No to się chłopak zdziwi, co? <laughs> Dobra, widzimy się na miejscu. Wiesz, że dzisiaj lecimy, słuchajcie. Stwierdziłam, że nie otwieram mu teraz i nie mówię teraz, tylko dopiero jak już dojdziemy do centrum.
No i wyruszyliśmy do centrum Barcelony, gdzie Antek zażartował, że...
Witamy w innym kraju, w innej destynacji.
W Barcelonie, tak?
Tak, ej, słuchaj, mam pytanie do ciebie. Możesz zdjąć opaskę w sumie. Byłeś kiedyś w Barcelonie może?
Nie byłem.
Nie byłeś?
Nie. A co, zgadłem? <laughs> Serio?
Tak, jesteśmy w Barcelonie, witam serdecznie.
Ej, ale zajebiście, bo ja w ogóle miałem na ten rok plany, żeby ogarnąć Hiszpanię i Francję. I właśnie w Hiszpanii najbardziej mi zależało ogólnie na Barcelonie.
No, mega cute.
Ale super, no dzięki, ej serio.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
No i przeteleportowaliśmy się do naszego mieszkania.
No i kochani, najlepsza część tego mieszkania, czyli taras na dachu. Mega fajnie tu jest. Swoją drogą jest większy niż to mieszkanie.
Miło spędziliśmy razem wieczór i zaczęliśmy następny dzień.
No.
Barcelona, dzień drugi, kochani, witam bardzo serdecznie. Lecimy teraz na śniadanie, a potem na kolejną aktywność. Okej, jesteśmy sobie, kochani, słuchajcie, na śniadanku i ja zamówiłam sobie jajka po benedyktyńsku i ty co masz?
Miałem ochotę na tościki i to taki z serem i awokado i z miodem generalnie.
Ale w ogóle tą miejscówkę znalazłam na TikToku, także zobaczmy, czy warto. Ale dobre, mega git, fajna miejscówka, polecam. <laughs> Dobra, uwaga, próbuję. Trochę smakuje jak kanapka z bananem.
Z bananem?
No, a mi tak nie siedzi tak dobrze jak tobie.
Mi właśnie fajnie wjeżdża, w sensie to jest ciężko w ogóle to porównać mi do czegoś, totalnie.
No.
Czyli nie polecanko?
Nie no, moje polecam, moje jest bardzo dobrze, także <laughs> polecam. <laughs>
Ja polecam moje tego.
Po śniadaniu zabieram Antka na pierwszą aktywność, czyli na łódki w parku, a tam może przydać się gotówka i przez cały dzień również, dlatego wypłacę pieniądze z bankomatu. Wypłaty w bankomacie z Revolutem są bezpłatne w ramach limitu planu. Ale oprócz tego dzięki Revolutowi mogę używać karty wirtualnej, co jest momentami dużo wygodniejsze, ponieważ nie muszę się martwić o tym, czy mam fizyczną kartę, ale też nie muszę się martwić przewalutowaniem. A jeżeli zgubię taką fizyczną kartę na wyjeździe, to mogę ją jednym kliknięciem zamrozić w aplikacji i wtedy korzystać z tej wirtualnej.
Pobierz Revolut za darmo z mojego linku, żeby mieć szansę zgarnąć 50 zł. Warunki tej promocji znajdziesz pod linkiem w opisie. Po śniadaniu wybraliśmy się już na kolejną aktywność.
W ogóle ja się teleportowałem do tej Barcelony, nie pamiętam w ogóle jak się to dostałem. Więc to taka teleportacja, zobaczymy. Ale mega fajnie, pogoda zajebista.
Słuchajcie, jesteśmy w parku, W którym właśnie można pływać łódeczką po środku na wodzie.
Co?
Mega się tym jaram, jak zobaczyłam to kiedyś na TikToku, stwierdziłam, że to jest totalny must have, jeżeli będę w Barcelonie. Uważam, że jest to też trochę romantyczne po części. Lecimy na łódeczkę. No i kochani, w przypadku tego miejsca również zapłaciłam wirtualną kartą Revoluta.
Bo idę środkiem. Ostrzeżcie się.
No i co?
Ej, bo jestem strasznie zestresowana.
Przecież to jest po prostu gra ciężarem i tyle.
Antek, jaka jest według ciebie taka idealna randka?
No zależy, na jakim etapie się znamy, co nie? Ale w ogóle spacer wydaje mi się, że to jest taka jedna z lepszych rzeczy, na pewno. Szczególnie w jakimś fajnym miejscu. Ale ja ogólnie jestem fanem sportu, no i na pewno fajnie by było gdzieś tam to umieścić w tym.
W jaki sposób umieścić sport?
Na randce?
No.
No na pewno spacerek. Też wiadomo, jak ktoś, nie wiem, lubi biegać, to takie bieganie też może być fajną randką.
Wspólne? Jako randka? Bieganie?
No, znaczy jak się już znacie dłużej, co nie?
Jest taka...
Idziesz, wtedy już wszystkie zapachy się uwalniają.
No! Byłam...
Wyobraź sobie, że teraz możesz zabrać kogoś na randkę i co robisz? Masz 1 000 000 złotych do wydania.
Nieograniczony budżet, na pewno jakiś fajny kraj trzeba by było wybrać. Fajnie też to by było, jakby to było w formie w sumie takiej niespodzianki. Ja byłem mniej więcej po tej stronie teraz i tak ogólnie to było zupełnie inne doświadczenie, jak lecisz gdzieś i nie wiesz gdzie. I wydaje mi się, że to jest taka też rzecz, że no na pewno długo zapamiętam, no bo jakby raz mi się coś takiego zdarzyło, że nie wiedziałem w ogóle, gdzie lecę. I wydaje mi się, że to fajne jest jakby takie tło całej sytuacji. Fajnie też jakby to było miejsce, gdzie nikt nie, jakby żaden z nas nie był, co nie? Żebyśmy robili takie rzeczy, które jakby robimy pierwszy raz, bo wydaje mi się, że na dłuższą metę, no po prostu robiąc coś pierwszy raz, no to bardziej to zapada w pamięci. I w ogóle też inne doświadczenie to emocje, co nie? Jak robisz coś pierwszy raz za kilka razy.
To prawda, no.
Więc kurczę, stricte miejsca bym teraz nie podał, ale na pewno jakieś klimaty ciepłe, bo ja też ogólnie jestem fanem ciepłych klimatów. Ale ogólnie fajnym też aspektem jest, jak temu towarzyszą jakieś emocje, typu, nie wiem, powiedzmy strach jakiś przed czymś. Taka, że wiesz, pojawiają się dodatkowe emocje takie, gdzie musisz się troszeczkę inaczej zachować, tak mniej daily, no nie? Że jakby
Aha, żeby ta osoba mogła cię zobaczyć w różnych niezręcznych, niezręcznych na przykład sytuacjach, okej, niekomfortowych.
w różnych... Tak, tak.
No to w sumie...
Wydaje mi się, że to jest ciekawe, bo wtedy tak trochę inną twarz pokazujemy i to na pewno jest fajne, bo to ciężko jest ukryć też, jak na przykład się boisz, nie wiem, wysokości załóżmy.
O jakie cechy chciałbyś, żeby miała twoja idealna partnerka?
Wiadomo, że aspekt wizualny jest ważny stricte na początku, żeby w ogóle zaszło jakiekolwiek zapoznanie, załóżmy, ale w dłuższej perspektywie jak wydaje mi się, że ten aspekt wizualny jest mniej istotny niż jakby takie cechy osobowości.
No, wiadomo. Zresztą ja chcę tylko zaznaczyć, że Antek wygrał randkę na podstawie tego, jakim gburem był na randce, a nie...
Hamuj prostań.
<laughs> Żartuję, żartuję. Nie no, Antek wygrał randkę na podstawie właśnie charakteru w sumie, no bo nie widziałam twojego wyglądu, no nie?
Dla mnie było ważne na pewno, żeby dziewczyna była zadbana, no logiczne, że jakby sport jest też jakąś częścią jej życia. Jeśli chodzi o takie cechy, to takie coś, że dziewczyna ma na pewno dystans do siebie duży. To jest dla mnie turbo ważne, bo ja sobie lubię często rzucić jakimś żartem takim nie na miejscu ogólnie. No szczerość, no wiadomo, szczerość w związku to jest jedna z najważniejszych rzeczy, uważam. Bez szczerości tak naprawdę, no jest dużo niedopowiedzeń i ważne, żeby sobie mówić na bieżąco wszystko też, co tam kogoś trapi, wiesz. Nie widzę w tym nic.
Sorry, że ci ciągle biję w te nogi, ale niestety siedzisz mi nie po drodze. <laughs> Jak ci się podobało?
Fajnie. Fajny taki chillowy klimat, żeby pogadać fajny.
No, mega, mega fajne miejsce na randkę i szczerze, jakbym była następny raz w Barcelonie ze swoją drugą połówką, to też bym tu przyszła. Właśnie ja też bardzo lubię spacerować, ale tak samo jak ty wspomniałeś wcześniej, w taki sposób, że przy okazji możesz coś fajnego i ładnego zobaczyć. To jest z Harry'ego Pottera.
Co?
No, pan gra z piosenkę z Harry'ego Pottera.
Znam wszystkie części Harry'ego Pottera i w życiu nie wiedział, że tam jest jakaś piosenka jedna.
Nie, idę zapytać
Że ci się
Okej.
chłopa.
przyśniło.
Zakładzik leciutki.
No dobra, o stówę.
O co? Nie, no stuwa nie, ja nie jestem influencerem. Jestem operatorem.
Nie, po prostu opowiedzenie, że Fausti ma zawsze rację.
Dobrze.
I have a question. It was song from Harry Potter?
Yes.
Oh, thank you so much. <laughs> I co?
Fausti ma zawsze rację.
Tak jest. Kolejne miejsce to jest szklarnia, która znajduje się w tym samym parku, w którym jesteśmy. No i ja to widziałam na TikToku i mega ładnie to wygląda. Teraz faktycznie jest sobota, więc jest bardzo tutaj dużo ludzi, ale generalnie jak tutaj się już jest, to myślę, że warto też zobaczyć sobie takie miejsce. Przeważnie w takich miejscach właśnie patrzę i robię sobie zdjęcia roślin, potem sobie mówię, że chcę mieć taką roślinę w swoim przyszłym domu. I tak będę miała. Generalnie ja nie umiem się targować, ale gdyby tutaj był Przemek Pro, to by za darmo w ogóle. 8 euro? 9. 9 it's a good price. Okej, 10 is good. Fatalnie się wytargowałam, ale 2 euro przynajmniej zeszło, a wiecie, w takich miejscach to nie wiem, czy w ogóle generalnie się da. Pochillowaliśmy chwilę w parku, rozłożyliśmy sobie kocyk, który próbowałam stargować i się nie udało, ale miło spędziliśmy te ostatnie pół godzinki i powiem szczerze, że bardzo się wychillowałam i tak mi się tutaj podoba.
Nie byłem w takim miejscu jeszcze nigdy.
Słuchajcie, naszła mnie taka ochota, bo jesteśmy teraz na promenadzie, gdzie są różne jachciki, łódeczki, to daje mi vibe zawsze gofrów nad morzem albo coś, więc lecimy z naleśniczkami, to jest taka idealna przekąska przy tym, co za chwilę będziemy robić. Kochani, no i oczywiście w takich sytuacjach nie muszę wyciągać karty fizycznej, tylko oczywiście Revolucik odpalamy i przybliżamy. Możecie pobrać Revoluta bezpłatnie i z moim linkiem zgarnąć 5 dyszek.
Fausti, ile okrążeń wokół Barcelony musisz zrobić, żeby spalić tego naleśnika?
Nie muszę wcale, bo nie muszę go spalać, jest tak dobry, że moja głowa naprawdę czuje się spokojnie, a nie ma wyrzutów sumienia.
Wszystkie. Solidnie, solidnie.
Solidny naleśniczek. <laughs> Dobra, masz jakieś podejrzenia co do tego, gdzie jedziemy?
Nie.
Nic ci do głowy nie przychodzi?
Totalnie nie. Nie.
Nic a nic?
No nie wiem co.
Mogę ci powiedzieć jedną rzecz. Nie powiem ci kategorii, ani jakby nic więcej, poza tym, że ja się sama tego boję.
A coś z wysokością związane?
No tego ci nie powiem akurat, czy z wodą, czy z wysokością.
Może z wysokością i z wodą.
Może.
<laughs> Tak? To może?
<laughs> Nie wiem, zobaczymy na miejscu, ale generalnie ja jestem trochę zesrana. On jeszcze nie wie i wy też jeszcze nie wiecie, ale to jest mega grube, co to za chwilę będzie się działo. To jest najmocniejsza rzecz chyba na moim kanale.
<laughs> Nie no, podpuszczasz teraz.
No i trafiło, nie, trafiło na ciebie i to jest serio najmocniejsza rzecz na moim kanale.
Podpuszczasz.
No to jest grube, to jest serio mega grube. Antek, zakładaj opaskę.
Bungee jakieś?
Nie powiem ci.
Bo na łódce coś mi się obiło uszy. Nie no, w sumie nie stresuję się, bo nie wiem czym. Nie mam czym.
Grubo, yeah.
Znaczy, no na pewno to jest coś z wysokością związane, to na 100%.
Nie, spoko, mogę cię zaspokoić i powiedzieć, że to nie jest nic związane z, jakby z wysokością. Mamy bardzo dużo schodów, więc patrz pod nogi, dobra? Dobra, powiem tak, to jest w ogóle, Antek, mega mocne.
Ciekawe.
Jak emocje, jak wrażenia w ogóle?
Ja?
No, czy już się domyślasz, co to może być?
No totalnie nie wiem, co to może być. Tylko słyszałem helikopter i tyle. Skok do morza?
Skok do morza?
Z helikopteru?
Co? To jest absurdalne w ogóle połączenie. Jak to jest możliwe, że jeszcze tego w życiu nie robiłam? I robię to tu, ale cudowne jest życie. Jakby widzowie, przede wszystkim dziękuję wam, bo to dzięki wam w ogóle mogę ja robić też takie rzeczy i też zabierać widzów do tego. To jest niesamowite.
Piątka z widzami.
Tak. Piątka dla was, jesteście super. Bardzo wam za to dziękuję.
Nie no, ale fajne, bo przeżywam takie emocje, których nie przeżywałem wcześniej. W ogóle, nigdy. Taki inny typ w ogóle emocji.
Super to jest właśnie móc doświadczać takie rzeczy. I generalnie to jest dla mnie niesamowite, że ja mogę robić komuś takie rzeczy. Gdybym była na twoim miejscu, bo to był, Jezu, to w ogóle mega bym się tym jarała w sumie wszystkim. Ja pierdykam, to się naprawdę dzieje. Dobra, Antek! Lecimy helikopterem nad Barceloną!
Serio? Czy nic pływaniem?
Tak! Nie!
Ja pier...
Chodź, lecimy! Wow! Zajawa fest!
<laughs> Ja nigdy nie leciałem.
<laughs> Ej, powiem tak szczerze, mega mnie to stresuje generalnie, co tu się właśnie dzieje.
Ej, porąbane. Porąbane to jest.
Ja to jestem fest zestresowana, jak pięknie! Dobra, generalnie naprawdę zapiera mi to dech w piersi i marzy mi się lecieć helikopterem nad jakimś innym miejscem. Wow, ej, mega, mega zajawa. Jaram się fest, przepraszam, że to są jedyne słowa, jakich używam, ale wow, ja pierdzielę! Naprawdę życie jest piękne, że można robić takie rzeczy. Dziękuję wam, widzowie. W takich chwilach naprawdę to bardzo doceniam. To jest niesamowite, że mogę właśnie w tym momencie lecieć helikopterem nad Barceloną i nagrywać dla was takie odcinki. Serio, wzruszam się po prostu, kiedy o tym mówię. To jest pięknie. Normalnie popłakałam się. Zbliżamy się do lądowania i to też musi być mega dziwne uczucie lądować.
Ja pierdzielę, zajebiście. Chore, chore. Zajebiste. Ja w ogóle nie pomyślałem o helikopterze. W sensie tak, bo mi to, w sensie na początku jak przychodziliśmy, ale mi to tak jakoś, wiesz, nakręciliście mnie z tym nurkowaniem czy coś.
Bo nie pomyślałeś? <laughs> Ej, powiem tak, szczerze, bardzo krótko i szybko to minęło, bardzo, ale to było mega fajne.
Ja pierdzielę. Tak.
I ja, to był mój pierwszy raz w helikopterze i mega mi się to podobało, szczególnie z takimi widokami i miałam chwilę, że się wzruszyłam dosłownie. Wow, Jezu, tak mi się to podobało.
Jasne.
Jezu, no jeszcze Okoliczności, nie no super, mega się jaram.
Ja, super, dzięki.
O, nie ma sprawy. Napawaj się tym wszystkim, co się będzie jeszcze działo. Okej, Antek, jedną z takich rzeczy, które bardzo lubię w moim życiu i które gdzieś tam zawsze wywołują we mnie wewnętrzny spokój i jakieś takie lepsze samopoczucie, są zachody słońca. Kocham zachody słońca i to jest coś, co ja uwielbiam oglądać, więc stwierdziłam, że no nie może być inaczej, jak po prostu, żebyśmy zobaczyli ten zachód słońca w jakimś fajnym miejscu. Więc nie inaczej i lecimy po prostu na plażę na zachód słońca.
O, <laughs> ej, fajnie.
W ogóle jest pięknie po prostu, jest super klimat i dużo ludzi, ale fajnie.
To jest taka w ogóle abstrakcja, się teleportuje <laughs> z miejsca na miejsce. To jest takie nie no, porąbane. Mega mi się podoba.
Cieszę się, że mogę sprawiać ludziom radość. No mam nadzieję, że sprawiłam ci radość.
O.
Pewnie, nie no, super.
<laughs> Ale fajnie. Pierwsze przytulenie na <laughs> tym wyjeździe. Nie, no przytuliłeś się jeszcze, żeby podziękować mi wcześniej za coś. Okej, przyznam szczerze, że dla mnie to jest też taki rodzaj idealnej randki, no bo są elementy w niej zawarte, które faktycznie też we mnie wzbudzają jakieś emocje. I tak jak ja ciebie pytałam wtedy na łódkach, jaka jest według ciebie idealna randka, no to ja mam w sumie podobnie, że musi być coś, co wzbudza we mnie jakieś emocje. I na pewno jedną z takich rzeczy są zachody słońca. To jest jakby dla mnie idealna randka, ma w sobie zachód słońca, ma w sobie wodę też i ma w sobie coś, co budzi we mnie pewnego rodzaju adrenalinę, czyli właśnie na przykład lot helikopterem, czy nie wiem, jakieś kłady, cokolwiek. Jeżeli są zachody słońca i coś, co budzi we mnie adrenalinę, to jest to dla mnie idealna randka. Więc teraz jest tu super i czuję się tak tu dobrze. Pięknie jest. I szczerze, najlepszy komplement, jaki mogłabym usłyszeć od jakiegoś faceta, to to, że ktoś chce ze mną oglądać zachody słońca w każdej części świata. Jakby już mi, jak ja to mówię, zapiera dech w piersi, więc wow, ale zachody są super, serio.
Faustyna?
Nie, <laughs> ty nie!
<laughs> Faustyna?
<laughs> Też nie, <laughs> też nie.
Po pięknym zachodzie wybraliśmy się do restauracji na kolację, ale niestety okazało się, że...
Ja nie mogę jeść wołowiny, a weszliśmy do restauracji, gdzie była albo wołowina, albo ryby, których nie jem. I jedziemy gdzieś, gdzie jest też dobre jedzonko i kuchnia włoska i mamy nadzieję, że tam bez rezerwacji nas puszczą. Słuchajcie, dotarliśmy do innego lokalu włoskiego. Nie ma tu przebitek, bo siedzimy na zewnątrz, ale przy ciepłych rzeczach. I popisałam się swoją umiejętnością zamawiania stolika po hiszpańsku.
No i taki dostaliśmy stolik.
We wszystkich językach.
<laughs> I taki właśnie stolik dostaliśmy.
No i właśnie taki stolik dostaliśmy, ale przynajmniej dobrze zjemy włoskie jedzonko, tak? No i kochani, przyszły nasze przystaweczki. Mamy tutaj bruschettę, czyli typowo włoską przystaweczkę, czyli pieczywko z pomidorkami, z czosnkiem i różnymi rzeczami. Mamy tutaj burratę z jakąś szynką i pieczywko i oczywiście koktajl, także zdrówko, za fajną randkę. Całkiem spoko.
Z aparatem ciężko.
No tak, przepraszam.
Ale dobra, dobra.
Burrata, let's go.
Dobra burrata.
Jak wam smakuje?
Git, moim zdaniem mega git. Ja w ogóle bardzo lubię włoskie jedzonko. Lubię właśnie oliwę z przyprawami. Jest git, bardzo lubię włoskie.
Ja też jestem totalnie włoski. Jeszcze makaronik zaraz wiecie. Carbonarka. A ja w ogóle jestem turbofanem carbonary.
Dobra, przyszły nam główne dania. Mamy tutaj spaghetti carbonara na pół i pizzę prosciutto.
Bardzo dobry makaron, mi smakuje.
Dobra, test pizzy. Taka wodnista, bym powiedziała.
No szału nie ma, ale taka rzeczywiście wodnista.
Ale taka czuć, że włoska. Że zrobiona tak po włosku.
No tak, tak. Ciasto tak typowo.
Jemy, widzimy się dalej. I witam, kochani, w kolejnym dniu w Barcelonie. I lecimy teraz na pierwszą aktywność, mamy niedzielkę. No i jak na niedzielę przystało, mi się niedziela kojarzy z obiadami rodzinnymi, ale jest za wcześnie na obiady rodzinne. Ale będziemy mieli potem taki obiadek, ale trzeba go zrobić najpierw.
Oho.
I powiedz mi, jak się czujesz w gotowaniu?
No zależy, w sensie mam kilka takich rzeczy, co umiem i jest okej, ale jak przychodzi do nowych rzeczy, no to ciężko <laughs> bywa momentami ogólnie.
Okej, no to zabieram Cię na kurs robienia paei.
No.
Generalnie mieliśmy iść też na targ, gdzie moglibyśmy kupić te wszystkie rzeczy, ale dzisiaj jest niedziela i targ jest nieczynny, więc tutaj zakupili te wszystkie rzeczy, ale jeżeli byście sami chcieli kiedyś w przyszłości wybrać się na taki kurs robienia paei albo czegoś innego, to w tej cenie jest też jakby, no, markecik, zwiedzanko i tak dalej.
You're gonna make your sangria. From the bottom to the first line, you're gonna add the wine. Vermouth, it sounded good. Now you can add the juice to the second line.
Czuję się, jakbym normalnie robiła jakieś chemiczne, słuchajcie, rzeczy. Zdrowie. Cheers. Cheers, guys. Cheers. Cheers. Cheers.
Cheers.
And where do you live in Philadelphia? Really nice.
Like serek. Chwileczkę.
<laughs> Bardzo dobra.
Mi też, mi normalnie totalnie smakuje.
Smakuje. Ja generalnie nie lubię. Ja nie lubię, ale ta mi smakuje. Słuchajcie, mamy tutaj talerz tapasów, mamy tutaj chorizo, szynkę parmeńską, mamy też grzanki z chyba pomidorami. Ale fajnie, cieszę się, że jesteśmy w takim miejscu i że jesteśmy właśnie na kursie robienia takich rzeczy. Jakby to jest mega zajawka.
Zrobię sobie w ogóle na żadnym kursie gotowania tak stricte też nie byłem.
Ja też nigdy, to jest pierwszy raz.
Pachnie ostro.
Panie ostro, chcesz spróbować?
Nie chcę.
Tak mało, gryza małego, no.
Gryza, gryza.
Nie no, o Jezu, przesadziłeś z gryzem, jakby wziąłeś naprawdę solidnego gryza.
Nie no git, słodkie. Albo jednak trochę ostre może. No git.
Nie jest ostre?
Znaczy tak trochę, ale tak bezpiecznie.
Mocne. No to ci się pofarciło, bo ja zając moje szczęście na pewno by było <laughs> tak, że akurat ta papryczka, którą bym wybrała, byłaby mega ostra. Patrz, jaka dziwna mapa, kurde, świata. Masz tak, Polskę, Ukrainę, Białoruś i patrz, na jakie małe kawałki jest Rosja podzielona. Widzicie, że chodzi o te jakby regiony.
Okej, no.
Bez sensu. Przypięliśmy swoją pineskę na Krakowie. Fajnie.
Fajnie.
Bardzo fajne. Lecimy na gotowanie.
No byczku, ale się wyrzeźbiłeś.
No wiesz co, no.
Forma zrobiona jest na randkę. Tutaj mamy stoisko do robienia warzyw i musimy zrobić 12 paseczków papryki i pokroić jeszcze pomidora, a tam mamy kurczaka. I teraz pytanie, czy się dzielimy?
Możemy się podzielić.
Co chcesz robić?
Ja mogę robić masaż.
<laughs> Masaż piersi, let's go!
No.
<laughs> Właśnie, widzowie, jednak jedna sprawa, bo wy powiecie, że to jest papryka czerwona i nie powinnam jej jeść. Owszem, tylko że ona jest słodka i po prostu Zawsze i tak sprawdza ktoś za mnie, czy jest słodka, czy ostra, ale w większości przypadków taka papryka jest dla mnie git. Generalnie lubisz gotować?
W sumie, znaczy ja sobie na co dzień sam gotuję, tylko jakoś nie eksperymentuję jakoś niesamowicie też. Więc takie opiera się na prostych rzeczach typu makaroniki jakieś, kurczaczek wiadomo. Więc jakby nic skomplikowanego, ale gotuję na co dzień sobie.
Ja lubię gotować, tylko po prostu nie mam na to czasu i właśnie lubię bardziej eksperymentować w kuchni. Gdybym miała więcej czasu, to na pewno bym też więcej gotowała, no ale niestety czas mi aktualnie na to nie pozwala, więc mam catering po prostu.
Ja umiem zarąbistą carbonarę zrobić. W ogóle ja lubię włoskie klimaty, więc jakby chciałem się carbonary nauczyć fajnie. Na początku robiłem z śmietaną, ale potem no w sensie ogólnie śmietanę po prostu testowałem, ale jak się dowiedziałem dosyć późno, że w ogóle w takiej, wiesz, takiej oryginalnej tego nie ma, no to stestowałem bez śmietany i szczerze bardziej mi smakuje mimo wszystko z śmietaną, ale jakby sobie tym mieszam, co nie?
Teraz robisz z jajem.
Więc carbonarkę umiem bardzo dobrą zrobić.
Jest tak cudowny klimat, wleciała jeszcze piosenka, która mi się kojarzy totalnie z wakacjami w Hiszpanii z rodzicami z jakiegoś 2010 roku, więc super. Mega super jest tutaj to, jak oni dbają o alergię. Już pan przychodził drugi raz do nas, żeby zapytać nas, czy ktoś na pewno nie ma alergii na owoce morza, ponieważ chcą robić wszystko na jednym stole, gdzie wiadomo, że może przez przypadek dostać się coś takiego z tych owoców morza, więc super jest to, że właśnie pytają o to, upewniają się, czy chodzi tylko o smak, czy naprawdę o alergię. W naszym przypadku chodzi stricte o smak, że nie lubimy owoców morza, więc mega, mega fajnie. W międzyczasie tutaj na środku polane zostało winko, teraz dodajemy słodką paprykę. Tutaj pan został poinformowany, że nie może być ostrego jedzonka. Naprawdę fajnie jest.
Just smell it for the moment.
O wow! To jest najdroższa kwiat przyprawa, jaka może być.
Let me show you.
Dobra, kochani, tak prezentuje się nasza paella. Pięknie udekorowana i zaraz będziemy ją testować.
Czy Faustyna cię czymś zaskoczyła na tych randkach, czy nie?
W sumie wszystkim, szczególnie z tą Hiszpanią, bo ja totalnie właśnie chciałem odwiedzić ją w tym roku.
Mów szybko. A jako osoba?
No wybrała naprawdę takie atrakcje, mam wrażenie stricte pode mnie w ogóle to się trafiło, bo ja naprawdę też lubię takie klimaty spacerowe, ten helikopter w ogóle miazga, a to wspólne gotowanie to też w ogóle... Też zawsze chciałem w ogóle, nie jadłem nigdy paelli, a dużo nie słyszałem jakby myśląc o Hiszpanii, więc to, że mogłem w ogóle ją zrobić też z nią, to było naprawdę ekstra, no. Super. No nie ma się do czego przyczepić, wszystko zarąbiste, dosłownie, mam wrażenie, że pode mnie.
Dobra, a co o niej myślisz teraz po tych 2 dniach?
No trochę czasu spędziliśmy, no z 2 dni, no i naprawdę jest taka, no spoko, pomocna, też taka, widać, no chcę wszystkim pomóc. No fajnie wydaje mi się, że spędziliśmy ten czas.
Bardzo fajnie mi się spędza czas z Antkiem. Przyznam szczerze, że nie mam takiego flow i vibe'iku z nim jak na pozostałych randkach z tej serii, ale wiadomo, że to też jest widz, też jest osoba, która nie siedzi w tym świecie, więc może czuć się trochę niezręcznie i niekomfortowo, więc staram się tutaj ja przejmować tą pałeczkę. Jeżeli chodzi o samą jego jakby osobę, no to Spoko, po prostu jest dla mnie spoko. Raczej nie jest osobą, z którą mogłabym się spotykać tak na co dzień, powiedzmy, czy na jakieś randeczki. Po prostu miło mi się spędza czas, ale chyba jestem akurat na tej randce bardziej sfokusowana na sobie, ale też na tym, żeby jemu dawać nowe doświadczenia i fajny czas. Dobra, nasze danie jest już gotowe i przechodzimy do testu. Jestem ciekawa. Wydaje mi się, że po prostu może być dobre i przez to winko też przeprawia.
No, ciężko było coś spieprzyć, uważam też.
Spoko jak ryż z <laughs> kurczakiem, risotto, no, totalne risotto.
No risotto takie.
Generalnie dobre.
Ja bym dosolił troszeczkę.
No ja też, ale czuć trochę to wino też. Ale generalnie bardzo, bardzo spoko. Ale takie normalne, bez szału. Myślę, że z owocami morza jest dużo lepsze, no bo nasiąka ten ryż tą wodą, no nie, morską. Słuchajcie, zjedliśmy paellę i teraz dostaliśmy na deser jeszcze ciasto, jakieś tutaj tradycyjne, zrobione z orzechów migdałów. Tak, migdały, więc spróbujmy.
Słodkie.
No, ale bardzo orzechowe. Ale ciekawe, no bo to inaczej zupełnie smakuje. Całkiem git. Kończymy nasz kursik i lecimy dalej. No dobra, jak Ci się podobało?
Mega dobrze, jestem turbo wypchany w ogóle po korek, ale fajne przeżycie, bo właśnie chciałem spróbować paella zawsze i dodatkowo, że mogłem sam ją zrobić i pierwszy raz, znaczy nie sam, ale sam fakt, że mogłem jakby towarzyszyć tworzeniu tego, no w ogóle mega zajawa.
Fajnie, mi też się bardzo podobało. Ja generalnie lubię gotować, tak jak wcześniej już mówiłam, randka, gdzie się gotuje, też jest mega spoko. No i tutaj bardzo fajny klimat, był muzyczka fajna, atmosfera super, super, też ludzie z nami gotowali, więc generalnie bardzo, bardzo fajny klimat. No i teraz lecimy w sumie na takie zwiedzanie może trochę tej Barcelony. Mamy już dzisiaj trochę luźniejszy dzień, nie mamy już żadnej rzeczy zaplanowanej na konkretną godzinę, więc po prostu będziemy sobie spacerować i oglądać różne rzeczy.
Hello, I'm here from Barcelona with this lady. She's very beautiful, and Barcelona is beautiful city.
O, thank you.
Everybody, you need to come here from Barcelona, and then you see.
Nawet na ciebie nie patrzę jak to.
At the moment, I just need to make a small video with this lady and then with everybody. I love you. Thank you.
No.
Dobra, kochani, słuchajcie, zbliżamy się do rzeczy, którą bardzo chciałam tutaj zobaczyć i też tak samo widziałam ją wszędzie, na TikToku, na Instagramie i jest to słynny mural, ale złożony z małych zdjęć. I tu mamy piękny pocałunek. Pięknie. Aż chciałoby się tutaj dać komuś buziak.
Są jakieś małe.
Buziak dla was, widzowie. Pierwszy raz w życiu widzę Sagradę Familię na żywo. Chodź i spójrz w lewo.
<laughs> Hej, co jest? To jest takie wielkie?
Jest piękna!
No.
Zoe, ogromna jest, jakby...
Ej, to jest takie... Ej, ja sobie w ogóle inaczej to wyobrażałem.
Ej, szczerze? Nie wiem, czy widziałam coś ładniejszego, jakby jeśli chodzi o kościoły. Mega ładna, mega ładna, jaram się fest. Dobra, ona jest ogromna, ona jest jeszcze większa niż jak staliśmy tam, bo nie widzieliśmy tych bocznych skrzydeł. I z tyłu też generalnie pewnie jest jeszcze dużo tego. Jest, jeżeli jest na planie krzyża zrobiona, ale raczej tak, jak wszystkie budowle z tamtych czasów. Po raz kolejny na tym wyjeździe powiedziałam coś, co wymyśliłam i okazało się prawdą.
Oczywiście, że stoi na planie krzyża. Nasza przygoda i randka w Barcelonie właśnie dobiega końca, ponieważ znajdujemy się na lotnisku i wracamy do Polski. Jak byś podsumował tą randkę? Podobało Ci się?
Ogólnie bardzo mi się podobało. Przede wszystkim było dużo takich rzeczy, które ja bym na pewno bym sam się nie zdecydował na coś takiego. Typu na przykład to gotowanie. To jest taka rzecz, która no nie poszedłem coś takiego sam, na pewno, a pokazało mi to tak, wiesz, no zupełnie inną stronę tego. I na przykład szczerze, jakbym miał możliwość w innym kraju zrobić coś takiego, to bym był zdecydowany, żeby się... Bo w ogóle mega vibe tam był i no super.
No fajne było. Jaka jest rzecz, która najbardziej Ci się podobała?
No tak najbardziej to chyba to gotowanie.
Ja jakbym miała powiedzieć, co mi się podobało najbardziej, no to chyba lot faktycznie helikopterem i tak samo dzisiejsze gotowanie.
No lot był mocny.
Chociaż uważam, że łódki też były spoko.
A, ej, bez kitu, właśnie jeszcze łódki były. To łódki też były super.
No, łódki też były spoko. No dobra, Antek, mam nadzieję, że sprawiłam Ci radość tym wypadem i że Ci się podobało.
Czy to według was była prawdziwa randka? 3, 2, 1.
Nie.
Nie.
Nie. <laughs>